Do wieczór. Kroć tam. Ja lajtów nie mogę robić, ja nic nie mogę robić. Czas najwyższy wyprowadzić się stąd. 6 lat mija.
To ja wszystko zjadam od ciebie.
O, wszystko to ja kupiłem za swoje ogółem, kurwa, bułeczki, kurwa, a nie za twoje. O, kupiłeś obiad, o, babka, nie babka, masz wszystko, resztę sobie wpierdalaj to. No kurwa właśnie, dbaj o zdrowie. Tam chuj ty dbasz, masz, powiedziałeś, masz to wszystko w dupie, że zdechnąć trzeba. To ja mam codziennie wysłuchiwać to już kurwa jest przesada. No dupę uratował, chuj tam, co tam. Za wszystko będziesz płacił teraz ty. Po prostu, a nie ja. I co ty zrobił przez 3-2 dni? Leżysz, nakupowałeś, leżysz i jesz, nic nie zrobiłeś. Dzielnicowa powiedziała, no ja wychodziłem, rozmawiałem, to wy musicie się dogadać. No to, ale ogółem z tobą się nie można dogadać i trzeba stąd po prostu brać, robić rząd i spierdalać stąd.
Można się dogadać, tylko mnie nie wyzywać.
No, codziennie może ci po 300 zł dawać, tak?
Ja ciebie nie wyzywam. Ja ciebie nie wyzywam. Ja ciebie.
A i to mało ty wyzywał mnie. O, ha.
Przyjdzie Jaczuszek, to ja powiem. Kto więcej kogo wyzywa? Niech on powie prawda.